Bajkowe środy, mimo że za oknem śniegu brak, nawiązują do tematyki związanej z zimowym wypoczynkiem, z jazdą na sankach, nartach czy łyżwach.
To już jest nasza taka tradycja i w wakacje się takie spotkania odbywają, kiedy jest czytana jakaś baśń wokół tego, wątki tematyczne są poruszane, a potem jakieś działania plastyczne wykonujemy.
Dzieci podczas bajkowego spotkania odgadywały też zagadki.
Jakie to węże na drutach rosną, zimą na szyi, w szafie zaś wiosną? Szalik, świetnie!
Były też inne zagadki, z którymi dzieci oczywiście sobie poradziły równie doskonale.
Zżera y, drewno, papier y, i daje z tego ciepło.
I co to było?
Piec.
Spotkania z bajką połączone były oczywiście z twórczymi działaniami związanymi z zimą. Dzieci lepiły z plasteliny bałwana, choinki i inne zimowe symbole.